Hej, szefiu, ym, można słówko? Co takiego? Wszyscy wiemy, jaka jest Mimsy. Kiedy do nas przychodzi, zawsze sprowadza jakieś problemy. Nigdy nie wiadomo, jakie gówno przyniosła ze sobą tym razem.
Nie ma nic takiego, co mnie pokonało. Nie martw się, Husky. Kto by chciał zagrozić mnie?
E, słuchaj, po prostu nie było cię przez trochę czasu i nikt nie wie dlaczego.
I nie muszą wiedzieć. Nie martw swojej małej futrzanej główki.
E, i może jej masz moją duszę, ale nie jestem żadnym twoim klaunem.
Ależ jesteś.
Ech, twarde słowa dla kogoś, kto coś jest na smyczy.
Haha, coś ty powiedział?
Coś ty powiedział? E, nic ja... E...
Jeśli kiedykolwiek to powtórzysz, wezmę twą duszę i ją rozszarpię i będę nadawał twoje krzyki dla każdej nieposłusznej szmaty, która pozwoli sobie mnie kwestionować.
Ją rozszarpię. Szmaty! Zrozumiano.
Wspaniale. Haha, dobra rozmowa, mój kumplu. Zawsze gotowy na więcej.